Wyrzucił tutaj te łóżko, materac i koc. I poprzeczkę tą. Mówi do mnie trzy dni temu, tutaj Brochu, Brochowianka. Mówi do mnie trzy dni temu, proszę pana, mam dla pana łóżko z materacem. A widziałem, nie było go długo, chyba z dwa miesiące, a przyjechał przed tym, jak mi powiedział, i mówi, że i leżał, leżał, to na tym łóżku chyba leżał. No nie? A później nagle pozby-, ten chciał się pozbyć szybko i mówi, proszę pana, a znamy się już chyba z rok. Rozmawiamy i tego, i tak ogólnie. I mówi, proszę pana, mam dla pana łóżko z materacem. A ja mówię, wie pan co, bez obrazy, ale jeżeli chodzi o materace, to ja nie biorę. Tylko powiem panu dlaczego, tylko niech się pan nie obrazi. No dobra, nie obrażę się. Mówi do mnie. To ja mówię, proszę pana, bo rzeczy w ogóle ja takie ze śmietnika czy coś nie biorę, bo się boję pluskiew. Nawet jak coś znajdę w śmietniku, to nie biorę do siebie, tylko do samochodu wkładam. A już materacy z ogródka to już w ogóle. No tak, ma pan rację, bo to było na ogródku, mogą być pluskwy. No ale to, ale krze, weźmie pan tutaj to łóżko bez materaca i pan to spali w piecu. Ja mówię, wie pan, niechętnie w piecu, bo to jest y, pomalowane, a to nie bardzo tak palić w piecu, co nie? Mówię, poza tym tam kablują na mnie. A on mówi, ale bardzo mi zależy. Mówię, no tak. Powiedział mi, że drewno jest i tak dalej. No dobra, mówię, to wyjątkowo dla pana wezmę to. No i wziąłem, przywiozłem do siebie. Ale później rowerem, ale później zaczynam myśleć, mówię, cholera, mówię, jak są w materacu, a on tak szybko usuwał, to też mogą być te pluskwy w tym drewnie, prawda? Bo to tak to jest z pluskwami. I mówię, co, czy chcę pluskwy, czy chcę ryzykować? No nie chcę, później będę miał pluskwy w całym domu, a tego się ciężko pozbyć. Nie. No i postanowiłem następnego dnia, wziąłem i mu to odwiozłem, jakiego nie było. I wrzuciłem mu nie przy furtce, ale przez, przez, przez siatkę wrzuciłem mu to łóżko. No i później wracam tego samego dnia i mówię, dzień dobry. A on mówi, wrzucił mi pan to łóżko, mówi. Mówi, wrzucił mi pan to łóżko, czy pan normalny jest, mówi do mnie. A ja mówię, wie pan, bałem się, mówię spokojnie, bez kłótni do niego. I tak mówię, spokojnie, proszę pana, bałem się, wie pan czy. A on mówi, czego? A ja mówię, wie pan czego? A on mówi, nie, pan jest nienormalny, nie chce mi się gadać, co nie?
No i na tym się skończyło. I na drugi dzień tutaj przejeżdżam, dzisiaj rano patrzę, leży to łóżko z materacem i z jakimś kocem, co nie? A tu wisi, żeby nie wyrzucać żadnych manewrów. Zobaczcie, jacy ludzie są, kurwa. Przecież to się w głowie nie mieści. Niby rozmawia, niby normalny człowiek. To gnój by powiedział, że są pluskwy, że podejrzewa, że są. To by się to jakoś inaczej, co nie? To powinien tu spalić w pizdu te, to drewno, prawda? A materac wziąć, nie wiem, co z materacem zrobić, załadować w worek, kurczę, i wywieźć gdzieś. To chuj wziął tutaj i ten, i wrzucił tu, a mi chciał te pluskwy, że miał pluskwy w całym domu. No tak, uważa mnie za wariata, za głupiego. To nie ma co się dziwić. No i wcześniej też tak zachowywał się niekiedy dziwnie. Na przykład drewno do wzięcia jest to tak, ale żeby pomógł ciąć, to już nie, nie pomoże ciąć drewna piłą, co nie? Byk młody leży, kurwa, na tym, na materacu, a starszy człowiek tnie piłą, to nie pomoże. No tak to jest. Także ja tutaj patrzę bardzo ostrożnie na tych wszystkich ludzi. Dziękuję.